Zadyszka Wisły, Chorzów wciąż miastem lidera oraz rewelacyjna Puszcza. 10. kolejka Fortuna pierwszej ligi dobiegła końca. Przyszedł czas na jej podsumowanie. Zapraszamy na nasz magazyn. Zobaczmy, jak wyglądał rozkład jazdy na 10. serię gier. W niej czekał nas szereg ciekawych starć, jak choćby spotkania Stali Rzeszów z Wisłą Kraków, Ruchu Chorzów z Zagłębiem Sosnowiec, czy też ŁKS-u z Bruk-Bet Termalicą. Na początek jesteśmy w Tychach. Tutaj po ostatniej klęsce 0-5 w Gdyni GKS chciał zrehabilitować się przed własnymi kibicami w meczu z Odrą Opole. Spotkanie błyskawicznie mogło zacząć się w wymarzony dla gospodarzy sposób. Już po upływie kilkunastu sekund potężny strzał oddał Dominguez, ale skutecznie interweniował Kalinowski. Po raz drugi bramkarz Odry poważnemu testowi poddany został w doliczonym czasie pierwszej części, ale i po próbie Nedicza zaliczył go pozytywnie. Przegląd wydarzeń z drugiej części otwieramy jeszcze jedną szansą gospodarzy. W 51. minucie z rzutu wolnego centruje Dominguez, tym razem po tym strzale Wiktora Żytki bramkarz Odry już sobie nie poradził i to GKS miał przewagę. 6 minut później mogło być już nawet 2-0, gdyby minimalnie lepiej przymierzył Dominguez. Po 120 sekundach gościmy pod drugą bramką. Zza pola karnego potężnie uderza Marzec i poprzeczka uratowała Tyszan. O dużym szczęściu mógł mówić wracający po kontuzji do ligowego składu GKS-u Konrad Jałocha. Gospodarze okazali się bardziej skuteczni. W 80. minucie dobra kontra drużyny Dominika Nowaka, po której Dominguez idealnym podaniem obsłużył Patryka Mikitę, a ten nie miał problemów z podwyższeniem na 2-0. Po tym golu stało się jasne, że 3 punkty zostaną w Tychach. Zwycięstwo mogło być nawet wyższe, jednak po wrzutce Biegańskiego i kolejnym strzale Mikity przyjezdnych uratował słupek. W Tychach w końcu są powody do optymizmu, natomiast Odra notuje trzecią z rzędu ligową porażkę. Do jednego z ciekawszych spotkań 10. kolejki doszło w piątkowy wieczór. W Chorzowie przy Cichej Ruch, który po ostatniej serii gier wskoczył na pierwsze miejsce w tabeli, podejmował Zagłębie Sosnowiec. Pierwsza próba gości w 8. minucie, gdy z rzutu wolnego niecelny strzał oddał Bonecki. Kilkadziesiąt sekund później ze swoim premierowym atakiem suną gospodarze. W polu karnym do akcji podłącza się Tomasz Swędrowski i przy odrobinie szczęścia na raty wykańcza akcję swojego zespołu. Ruch jest na prowadzeniu w tym prestiżowym starciu. Sosnowiczanie wyrównania szukają jeszcze przed przerwą. W 43. minucie po centrze Gojnego poprzeczkę ostemplowuje Bonecki i wydawało się, że gospodarze mogą odetchnąć z ulgą, jednak okazało się, że zawodnik Zagłębia w momencie strzału został sfaulowany przez Sadloka. W związku z tym Zagłębiacy mają rzut karny, ale zdecydowanie marnuje go Rozwandowicz, posyłając piłkę daleko ponad światło bramki.
Drugą połowę mocno mogli zacząć goście, jednak po rzucie rożnym i strzale Bodziocha doskonale spisał się Bielecki. Zagłębie nie potrafiło znaleźć bramki wyrównującej, a w 89 minucie zaatakował Ruch. Po centrze Pląskowskiego piłka dotarła do Kacpra Michalskiego, a ten potężnym uderzeniem podwyższył wynik. Zaskoczony Michał Gliwa i mimo ostrego kąta chorzowianie zadali drugi cios. W doliczonym czasie Zagłębie powinno strzelić choćby jednego gola, ale najpierw Szumilas obił poprzeczkę, a po chwili przewrotka Masłowskiego również nie zaskoczyła Bieleckiego. Ruch kontynuuje dobrą pasę i ze śląsko-zagłębiowskiego boju wychodzi zwycięski. Sobotę z Fortuna pierwszą ligą zaczęliśmy od starcia w Bełchatowie, gdzie spisująca się nadspodziewanie dobrze Skra kolejną niespodziankę zamierzała sprawić w starciu z napędzoną ostatnim wysokim triumfem Arką Gdynia. W pierwszej połowie swoje warunki gry starali się narzucić gdynianie, ale nieoczekiwanie groźniejsza była Skra. Tuż po 15 minutach dwie bliźniacze sytuacje częstochowian, gdy strzałami zza pola karnego Krzepisza postraszył Baranowicz, ale obie próby skutecznie zatrzymał bramkarz Arki. Kolejne dwie parady bramkarz gości zanotował w 35 minucie, najpierw odbijając uderzenie z rzutu wolnego Szymańskiego, a następnie dobrze powstrzymując główkującego Krzyżaka. Niewykorzystane okazje Skry zemściły się po zmianie stron. W 51 minucie przytomny odbiór zanotował Milewski, szybko uruchomił Huberta Adamczyka, a ten precyzyjnym strzałem pokonał Bursztyna. Arka napoczyna Skrę i częstochowianie muszą szukać odpowiedzi. Okazja ku temu nadarzyła się w 66 minucie. Składna wymiana podań, a ostatecznie z dogrania Winiarczyka użytek robi Filip Kozłowski. Bardzo ładna bramka Skry po zespołowej akcji. Remis z pewnością nie satysfakcjonuje przyjezdnych. Kolejne natarcie żółto-niebieskich w 74 minucie. Czubak podcina piłkę nad bramkarzem, słupek, a piłkę dobija Omran Hajdary. Szczęśliwie kończy się ta akcja dla Arki, a afgański piłkarz w barwach gdyńskiego klubu strzela już szóstego gola Fortuna pierwszej lidze. W końcówce swoją bramkę numer 6 mógł zdobyć także Czubak, jednak tym razem piłka nie wylądowała w siatce. Arka po trudnym spotkaniu mogła cieszyć się ze zwycięstwa 2-1. Do kolejnego z hitów minionej kolejki doszło w stolicy Podkarpacia. Stal Rzeszów gościła Wisłę Kraków. Obie ekipy w dziewiątej kolejce doznały smaku porażki i do sobotniej rywalizacji przystąpiły z zamiarem zgarnięcia kompletu oczek. Od pierwszych fragmentów działo się bardzo wiele. W 14 minucie Stal dwukrotnie zagościła pod bramką Wisły. W pierwszym przypadku wyśmienitą okazję miał Małecki, a także starający się dobić Prokic, ale bohaterem Białej Gwiazdy został doskonale interweniujący Biegański. Kilkanaście sekund później kolejna szansa, a w stuprocentowej sytuacji uderzenie Michalika fantastycznie zatrzymał młodzieżowiec w bramce gości. Niewykorzystane okazje zemściły się błyskawicznie. W 16 minucie po prostopadłej piłce od Talara skuteczną podcinką popisał się Michał Żyro i zamiast prowadzenia Stali to Wisła zadała pierwszy cios.
W 22 minucie stara się odpowiedzieć Stal. Z kontrą wychodzą zawodnicy Beniaminka, Małecki podaje do Prokicza, ten wykłada piłkę, a formalności dopełnia Damian Michalik. Zabójcza kontra gospodarzy i w Rzeszowie było już 1-1. Kolejne warte odnotowania akcje już w drugiej połowie. W 52 minucie ze strzałem Rodado poradził sobie Pęksa, natomiast 4 minuty później sposobu na wiślacką defensywę znów szuka Stal. Poczobut świetnie podaje do Prokicza, ten z pierwszej piłki do Damiana Michalika, a ofensywny piłkarz gospodarzy na raty nieco przy pomocy szczęścia kompletuje dublet. Ogromna radość gospodarzy, którzy odwracają wynik na swoją korzyść. W 59 minucie mogło być już nawet 3-1, jednak znów dało sobie znać talent Biegańskiego, który zapobiegł zdobyciu hat-tricka przez Michalika. Kilkanaście minut później wydawało się, że Stal osiągnęła swój cel i dobiła Wisłę, gdy po centrze Głowackiego z rzutu wolnego do siatki trafił Paweł Oleksy. Jednak okazało się, że defensor rzeszowian znajdował się na spalonym i po analizie VAR trafienie to zostało anulowane. Stal chwilę później i tak mogła dopiąć swego, gdy po podaniu Michalika do siatki musiał trafić Prokic, ale jakimś cudem spudłował skrzydłowy gospodarzy. Wciąż tylko 2-1, a w doliczonym czasie Wisła mogła uratować punkt, gdy po centrze z rzutu rożnego główkował Molteni. Finalnie Stal utrzymała wynik 2-1 i ograła drużynę z Krakowa. Wisła ponosi trzecią kolejną porażkę. Z terenu Beniaminka w Rzeszowie przenosimy się na stadion Spadkowicza z Łęcznej, gdzie wciąż znajdujący się pod kreską Górnik grał z szukającym trzeciego wyjazdowego zwycięstwa z rzędu GKS-em Katowice. Okazja na otwarcie wyniku dla gospodarzy nadarzyła się już w czwartej minucie, ale strzał Krykuna świetnie odbił Kudła. Z kolei dobitka Grzeszczyka okazała się bardzo niecelna. Górnik napędzony od pierwszych minut. W 23 minucie dynamicznie w pole karne wpada Damian Gąska i po precyzyjnym wykończeniu jesteśmy świadkami gola na 1-0. Kilkadziesiąt sekund po pierwszym trafieniu górnicy ruszają w poszukiwaniu bramki numer 2, a konkretnie zrobił to po indywidualnej akcji Grzeszczyk, ale z jego strzałem uporał się Kudła. W 34 minucie znów z dobrej strony pokazał się aktywny Grzeszczyk, a po jego centrze w roli głównej wystąpił Serhii Krykun, który doskonale odwrócił się, po czym oddał zabójczy strzał. Świetne nastroje kibiców gospodarzy, gdyż ich ulubieńcy mają już dwa gole zaliczki. Po stronie gości w pierwszej odsłonie warte odnotowania tylko ten strzał Figla z rzutu wolnego, po którym sparował futbolówkę Gostomski. W drugiej połowie obraz meczu uległ zmianie, gdyż to Gieksa zaczęła dominować. W 56 minucie bardzo blisko celu był Roginić, natomiast w 70 minucie po centrze Figla z rzutu rożnego i przedłużeniu jej przez Jędrycha na listę strzelców zdołał wpisać się Michał Kołodziejski. Do końca walczyli, aby nie stracić gola łęcznianie, ale piłka przekroczyła linię bramkową, a wszystko odbyło się zgodnie z przepisami. Gieksa po golu kontaktowym jeszcze podkręciła tempo. W 76 minucie mogło być już 2-2, ale po tej szansie Araka swój zespół uratował Gostomski. 5 minut później ponawiają ataki katowiczanie. Figiel wyśmienicie uruchamia Rogale, zagranie wzdłuż bramki, a całość wieńczy Marko Roginić. Za sprawą bramki Chorwata Gieksa zrównuje się z Górnikiem i mamy remis.
Ostatnie słowo w tym spotkaniu mogło należeć do Górników, jednak z tym strzałem Kriezu z 94 minuty poradził sobie Kudła. Mecz dwóch różnych połów w Łęcznej kończy się remisem. Niedzielę zaczęliśmy na obiekcie wicelidera rozgrywek ŁKS-u Łódź. Tym razem dobre humory łódzkiego klubu sportowego zamierzał popsuć spadkowicz Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Niedzielne strzelanie w Fortuna pierwszej lidze zaczęliśmy błyskawicznie. Już w drugiej minucie po dobrej centrze Dankowskiego świetnie w pole karne nabiegał Michał Trąbka i efektowną główką trafił do siatki. Tomasz Loska nawet nie zdążył zareagować i przyjezdni musieli odrabiać straty. Na zamknięcie pierwszego kwadransa ŁKS był blisko podwyższenia wyniku, ale po zagraniu Balongo i strzale Kowalczyka rewelacyjnie w bramce spisał się Loska. W 26 minucie po raz pierwszy poważniej bramce łodzian zagroził Bruk-Bet. Chytrze przymierzył Polarus, ale świetnie między słupkami wyciągnął się Arndt. W pierwszej części sporo pracy mieli obaj bramkarze. W 38 minucie ponownie swoją drużynę uratował Loska, który na raty obronił uderzenie Balongo. Z kolei w doliczonym czasie znów świetnie zachował się Arndt, który skrócił kąt i nie dał się pokonać. Do przerwy jedna bramka przewagi ŁKS-u, a w drugiej poszukiwania wyrównania kontynuują goście z Niecieczy. W 50 minucie w polu karnym piłkę opanował Adam Radwański, sprytnie przedarł się przez defensywę i mimo dosyć ostrego kąta zdobył bramkę. Indywidualny popis zawodnika Termaliki, dzięki czemu jego drużyna mogła cieszyć się z wyrównania. ŁKS chciał szybko odzyskać przewagę, jednak w tym przypadku Kowalczyk nie zdołał trafić w światło bramki. W kolejnych fragmentach obie ekipy nieco zwolniły tempo i więcej goli już nie padło. Rewelacja początku sezonu Puszcza Niepołomice celowała w kontynuowanie udanej passy w domowym meczu z Sandecją Nowy Sącz. Gospodarze z pierwszym atakiem już po upływie kilkudziesięciu sekund. Piłkę do Jakuba Bartosza piętą wykłada Tiakane, potężny strzał i niezwykle efektowne trafienie. Piłka po odbiciu od poprzeczki wylądowała za linią bramkową i Dawid Pietrzkiewicz nie miał żadnych szans ze skuteczną interwencją. Kolejne ofensywne podejście gospodarzy w 22 minucie. W szesnastce odnajduje się Klisiewicz, doskonale broni Pietrzkiewicz, ale na odbitą piłkę czyhał Piotr Mroziński i za sprawą jego dobitki zrobiło się 2-0. Niezwykle udane pierwsze fragmenty tej rywalizacji w wykonaniu Puszczy. Sandecja do głosu dochodzi po ponad pół godzinie. W 35 minucie miejsce do oddania strzału znajduje sobie Majsa Fall i nieco zasłonięty Wróblewski jest zaskoczony takim rozwiązaniem i pozornie niegroźne uderzenie ląduje w siatce. Sandecja ma gola kontaktowego, a jeszcze przed przerwą przyjezdni mieli dwie szanse do wyrównania. W pierwszym przypadku w sytuacji 1 na 1 z Wróblewskim nieudanie lobował Merebaszwili, a w drugim przypadku najpierw strzał Gruzina odbił bramkarz Puszczy, a dobitka Luciusza minęła bramkę. Sandecja ma czego żałować, zwłaszcza że druga połowa zaczyna się źle dla gości, gdyż czujność stracił Fal, co spowodowało ten faul na Klisiewiczu. Arbiter początkowo chciał podyktować rzut wolny, a jak się okazało, przewinienie to miało miejsce już w polu karnym. W związku z tym przed szansą z 11 metra staje Łukasz Sołowiej, a stoper Puszczy ma w tym sezonie stalowe nerwy i podwyższa na 3-1.
Gospodarze znów odskakują na dwa trafienia, a mimo to wrzucają jeszcze wyższy bieg. Jeszcze przed upływem godziny z bocznego sektora dobrze zagrywa Tiakane, a czwarty cios zadaje Hubert Tomalski. Sandecja na deskach, a Puszcza jest bezlitosna. W 62 minucie dynamiczna akcja, po której duet Tiakane-Tomalski całkowicie rozmontował defensywę przyjezdnych, a Senegalczykowi w tym przypadku odwdzięczył się Tomalski i zrobiło się już 5-1. Sandecja nieco poprawiła wynik na kwadrans przed końcem, gdy po zagraniu Masa duży błąd przytrafił się Wróblewskiemu, z czego skrzętnie skorzystał Jakub Wróbel. Na tym jednak strzelanie w Niepołomicach dobiegło końca. Puszcza w niezwykle efektownym stylu rozbiła Sandecję aż 5-2. W ostatniej z niedzielnych gier spisująca się ostatnio coraz lepiej Chojniczanka podejmowała Podbeskidzie. Ekipę Górali w tym spotkaniu po raz pierwszy poprowadził trener Dariusz Żuraw. W szóstej minucie z pierwszym natarciem ruszają przyjezdni. Świetne dośrodkowanie w pole karne posyła Misztal, a takie piłki uwielbia Kamil Biliński, który skuteczną główką pokonuje Kuchtę. Bohater akcji bramkowej, emocjonalny rollercoaster przeżył w drugim kwadransie, gdy po tym faulu sędzia Trochimiuk pokazał kapitanowi gości czerwoną kartkę, a następnie po trwającej kilka minut analizie wideo zmienił swoją decyzję i skończyło się na żółtym kartoniku. Tuż przed przerwą Biliński znów wystąpił w roli głównej, gdy akcję na wślizgu zamykał Simonsen, a strzelec pierwszego gola obił słupek. Mimo to wszystko wskazywało, że Podbeskidzie zejdzie na przerwę prowadząc, ale w doliczonym czasie Chojniczanka ma jeszcze rzut wolny. Ze znacznej odległości na bezpośrednie uderzenie decyduje się Filip Karbowy i po chwili piłka ląduje w siatce. Nietypowa trajektoria lotu futbolówki, która zmyliła Igonena. Emocjonujące 45 minut w Chojnicach, a druga odsłona także ma mocne otwarcie. W 54 minucie prostopadłe podanie otrzymuje Sitek, jego strzał trafia w poprzeczkę, a ostatecznie potężną i skuteczną dobitką popisuje się Kamil Biliński. Kapitan Górali sam zaczął i jak się okazało zakończył tę akcję, gdy pośliznął się Janota i wyręczył go Biliński. W 69 minucie odpowiedzi znów szuka Chojniczanka. Dwukrotnie w odstępie kilkunastu sekund między słupkami błysnął Igonen, który obronił uderzenia Mikołajczyka oraz Karbowego. Gospodarze z Chojnic nie zamierzali się podłamywać i w 73 minucie ponowili natarcie, gdy świetnie zachował się Mikołajczak, który przytomnie podał do Szymona Skrzypczaka, a ten wyrównał na 2-2. Podbeskidzie niepocieszone takim obrotem spraw. W 80 minucie piłka ponownie wylądowała w bramce, ale trafienie Romana nie zostało uznane, gdyż Simonsen znajdował się na spalonym. Górale z akcją ostatniej szansy ruszają w trzeciej doliczonej minucie. Dobrze przy piłce utrzymuje się Roman, podanie do Jeppe Simonsena, a ten swoją słabszą lewą nogą oddaje zabójczy strzał. Ogromna radość Bielszczan, którzy w debiucie Dariusza Żurawia rzutem na taśmę wygrywają 3-2 po golu w ostatniej minucie.
Wynik spotkania to Chojniczanka 2, Podbeskidzie 3.
W ostatnim czasie w Fortuna pierwszej lidze ruszyła trenerska karuzela. Nie ominęła ona Resovii, gdzie Tomasza Grzegorczyka zastąpił Mirosław Hajdo. W debiucie nowego szkoleniowca rzeszowianie w poniedziałkowe popołudnie grali na wyjeździe z Chrobrym Głogów. Pierwsza okazja gospodarzy w 8 minucie, gdy piłkę Górskiemu dobrze wyłuskali gospodarze. Po chwili z indywidualnym rajdem w pole karne wpada Steblecki, a po jego zagraniu dosyć efektowną samobójczą bramkę notuje Ruben Hugenhut i w takich okolicznościach spotkanie udanie zaczynają gospodarze. Odpowiedź mogła nadejść błyskawicznie, ale sprytnym uderzeniem Antonika w krótki róg nie dał się zaskoczyć Dybowski. Intensywny pierwszy kwadrans, a w drugim kolejne okazje z obu stron. W 16 minucie po strzale Wasiluka ponownie interweniować musiał Dybowski, natomiast próbę Wolsztyńskiego zatrzymał Pindroch. W 26 minucie Resovia ma rzut wolny. Na bezpośrednie uderzenie decyduje się Marek Mróz i jesteśmy świadkami kapitalnej bramki. Nie dało się tego zrobić lepiej i rzeszowianie wyrównali stan meczu. Do przerwy 1-1, a drugą połowę mocno zacząć mogli gospodarze. Najlepszy strzelec Chrobrego Mateusz Bochnak w tej sytuacji trafił do siatki, jednak znajdował się na spalonym. 120 sekund później po drugiej stronie z rzutu wolnego huknął Wasiluk i zabrakło centymetrów, aby goście po raz drugi cieszyli się z bramki po rzucie wolnym. Wasiluk nie zniechęca się i po chwili jeszcze raz szuka szczęścia, tym razem z akcji, w tym przypadku nie poprzeczka, a słupek został obity przez pomocnika rzeszowian. W 73 minucie Resovia wreszcie zdołała znaleźć drogę do bramki, ale podobnie jak na początku drugiej połowy w przypadku Chrobrego, zrobiła to niezgodnie z przepisami. Mimo szans z obu stron wynik ustalony w pierwszej części nie uległ zmianie. Czas podsumować wyniki 10. kolejki. Na pierwszy plan wysuwa się w niej efektowny triumf Puszczy. Cenne zwycięstwo nad Wisłą odniosła Stal. 3 punkty dopisały również ekipy Ruchu, Podbeskidzia, GKS-u Tychy oraz Arki Gdynia. W Głogowie, Łodzi oraz Łęcznej doszło do remisów. W tabeli, mając 21 punktów na koncie, samodzielnie przewodzi Ruch Chorzów. Za plecami niebieskich znajdują się dwie ekipy z 20 oczkami, czyli Arka Gdynia i rewelacyjnie spisująca się Puszcza Niepołomice. Na kolejnych miejscach panuje niesamowity ścisk. Dolną część tabeli otwiera GKS Tychy, a w strefie spadkowej plasują się Odra Opole i dwie drużyny pozostające wciąż bez zwycięstwa, czyli Sandecja oraz Resovia. W wyścigu o koronę Króla Strzelców z liderującym Pirulo po tej kolejce zrównał się Omran Hajdary. Hiszpan i Afgańczyk mają na swoim koncie po 6 bramek. Do Karola Czubaka i Mateusza Bochnaka, którzy trafiali po 5 razy, po tej kolejce doskoczył Kamil Biliński. W następnej, poprzedzającej reprezentacyjną przerwę kolejce również nie powinno zabraknąć emocji. 11. seria gier przyniesie bowiem hitowy pojedynek Wisły Kraków z Ruchem Chorzów, czy też mecz spadkowiczów Bruk-Bet Termaliki z Górnikiem Łęczna. Na dziś to już wszystko, oczywiście, podobnie jak pierwszoligowcy, nie będziemy zwalniać tempa i ponownie usłyszymy się już za tydzień podczas podsumowania następnej kolejki. Do zobaczenia.